Sprawdź nasze nowe, atrakcyjne stawki na ubezpieczenia komunikacyjne i mieszkaniowe. Na wybrane samochody stawka już od 2% wartości pojazdu. Oddział Grupy Ergo Hestia, miasteczko Wilanów, ulica Klimczaka 22.
Będziemy mogli spotkać się z projektantami koncepcji programowej dla południowej obwodnicy Warszawy. Projektanci w szczegółach pokażą rozwiązania dotyczące Wilanowa, czyli od węzła na Ursynowie aż do mostu na Wiśle, ale myślę, że będzie też okazja do zadania pytań na temat całej inwestycji, czyli budowy południowej obwodnicy Warszawy na odcinku od ulicy Puławskiej aż do węzła Lubelska. My mamy już na pewno swoje uwagi, będziemy je zgłaszali pisemnie po jutrzejszym spotkaniu, dlatego też liczymy na to, że ilość uwag mieszkańców będziemy mogli uwzględnić również w swoim wystąpieniu do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. I jak na razie to są uwagi, które będą dotyczyły przebiegu ścieżek rowerowych, ale również bardzo istotnej dla nas kwestii odwodnienia południowej obwodnicy Warszawy na wilanowskim odcinku. Druk wniosku jest dostępny na naszej stronie internetowej. Mamy nadzieję, że te wnioski będą brane pod uwagę przez projektantów. Oczywiście nie mówimy tutaj o możliwości przesunięcia południowej obwodnicy Warszawy, na przykład poza Warszawę. Rozpoczęcie inwestycji, tutaj różne terminy są podawane. Taki, który w tej chwili wydaje się być aktualny, to jest rok 2015, może rok 2014. To jest inwestycja, która na całym odcinku ursynowsko-wilanowsko-wawerskim szacowana jest przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad na około 6 miliardów złotych.